Tutaj mamy policja, także jakaś policja. Ciśniemy tam zobaczyć nad brzeg. Reserved for police. Casa Sotto Pizzeria. Takie coś testujemy, zobaczcie. Kupiliśmy. Kini coś tam. To jest taki jakby tonik z pomarańczą tu. O, czekajcie. Nie ostrzy teraz, o. Z pomarańczą, ale smakuje, jakby to były jakieś wymoczone skórki z pomarańczy. Zobaczcie, ile to ma cukru. 25 gram na całość chyba. A jest to gorzkie jak cholera. Także mówię, tak jakby wymoczyć pomarańczowe skórki w wodzie i dodać trochę cukru. Siema, ziomek. Co tam u ciebie dzisiaj słychać? A, masz wywalone. To jest klimat. On cię nie rozumie po twoim języku. Gdzie ta woda?